Siemano, siemano, z tej strony wasz ulubiony Jupiter i dziś pogadamy sobie o tym, jak najlepiej farmić solo. Jak to robić, gdzie to robić i w jaki sposób osiągać najlepsze rezultaty. Odpowiedzi na te wszystkie pytania i wiele więcej znajdziecie w dzisiejszym filmie. Ja jestem Dukat, witam was serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. O tym, jak farmić w Diablo Immortal, jest w internecie mnóstwo materiałów. Jednak każdy z nich bazuje na założeniu, że farmimy w czteroosobowej grupie. A to wszystko dlatego, że biegając w grupie mamy dodatkowo szansę na drop normalnych klejnotów, łatwiej jest utrzymać killstreak, no i oczywiście wydropimy więcej itemów w krótszym czasie. Ale co jeśli nie mamy kompanów do wspólnego farmienia? Albo po prostu nie lubimy grać w grupie, nie chcemy być od nikogo zależni. Czy to oznacza, że nie ma sensu farmić solo? Oczywiście, że nie. Zaraz przybliżę Wam kilka podstawowych elementów, na które należy zwrócić uwagę podczas farmienia, tak żeby robić to jak najefektywniej. Po pierwsze, odpowiedni build. Do efektywnego farmienia potrzebujemy szybkiego buildu, który jednocześnie zagwarantuje nam stuprocentowy albo prawie stuprocentowy uptime skilli. Podczas farmy zazwyczaj nie używamy umiejętności podstawowej, no chyba że można z niej korzystać podczas przemieszczania się bez utraty szybkości ruchu. Jeśli gracie barbarzyńcą, to mogę gorąco polecić mój build do farmienia, który przedstawiłem w jednym z poprzednich materiałów. Używam go cały czas i sprawdza się naprawdę dobrze. Kolejną rzeczą jest odpowiednie mistrzostwo. Jak możecie zobaczyć, ja do farmienia wykorzystuję następujące umiejętności. Korzystam z drzewka zdobywcy i aktywne umiejętności to szybka nauka, która daje mi premię do doświadczenia za pokonywanie elitarnych potworów, pięćdziesiąt procent tej premii. Znajdowanie skarbów plus pięćdziesiąt procent premii do znajdowania wyposażenia w elitarnych potworach. Chciwość zwiększa premie przyznawane za szczęście i znajdowanie skarbów z pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent. Odwlekanie nieuniknionego. Dzięki temu czas na liczniku serii zabitych, czyli na killstreaku, upływa o dziesięć procent wolniej, a podnoszenie przedmiotów odświeża czas trwania serii zabitych. Oraz dodatkowo egzorcyzm, dzięki któremu obrażenia zadawane potworom są zwiększone o pięć procent. Teraz przejdźmy do tego, gdzie najlepiej farmić. Jak wiecie, obecnie moim priorytetem w grze jest podnoszenie poziomu mojego E Q, tak żeby nadrobić straty współczynnika bojowego względem silniejszych graczy. I w związku z tym zacząłem sprawdzać, jakie aktywności są najbardziej opłacalne w kwestii pozyskiwania złomu oraz pyłu. Porównałem cztery aktywności, które moim zdaniem miały szansę wypaść najlepiej i zestawiłem ich wyniki. Pod lupę wziąłem oczywiście Open World Farming, Przeklęte Wieże, Ereban oraz Pradawną Szczelinę.
Każdą z tych aktywności można robić solo, każda ma swoje plusy i minusy oraz, jak wykazały moje testy, dają dość zróżnicowane rezultaty. Oczywiście każdy z Was może osiągnąć nieco inne rezultaty niż ja, więc jeżeli chodzi o konkretne liczby i wyniki, to nie przywiązywałbym do nich jakiejś większej wagi. Bardziej chodziło mi o sprawdzenie mniej więcej, jaki rząd wielkości poszczególnych materiałów jestem w stanie wyfarmić w różnych aktywnościach i porównać je ze sobą. No więc zacznijmy może od pradawnej szczeliny. Pradawna szczelina nie jest zbyt wymagającą aktywnością. Samo jej ukończenie zajmuje około minuty, jednak robiąc ją w kółko i doliczając do tego czasy ładowania podczas wejścia oraz wyjścia, jak również czas potrzebny na odzysk materiałów u kowala, efektywny czas potrzebny na wykonanie jednego biegu pradawnej szczeliny wynosi lekko ponad półtorej minuty. Ja na podstawie własnych obserwacji do dalszych obliczeń przyjąłem, że jedna pradawna szczelina zajmuje mi minutę czterdzieści. Wykonałem kilkanaście biegów pradawnej szczeliny, nie używając przy tym żadnych emblematów i zapisywałem uzyskane rezultaty. Po przeliczeniu wszystkiego wyszło, że ukończenie jednej pradawnej szczeliny daje mi średnio trzydzieści sztuk złomu oraz jedną, dwie sztukę pyłu. Czyli farmiąc pradawne szczeliny przez godzinę uzyskam niecałe tysiąc sto sztuk złomu oraz mniej więcej czterdzieści osiem sztuk urzekającego pyłu. Oprócz tego każda pradawna szczelina daje dodatkowo dziesięć sztuk niknącego żaru, oczywiście do osiągnięcia limitu tygodniowego wynoszącego dwieście osiemdziesiąt sztuk. Następnie sprawdziłem mojego cichego faworyta, czyli Ereban. W Erebanie oprócz nagród w postaci pyłu i złomu możemy oczywiście wydropić potworną esencję, natomiast za ukończenie biegu dostajemy w nagrodę normalne klejnoty oraz otchłanną esencję, którą następnie można wymienić na dodatkowe nagrody u Rajka. Ja za każdym razem otwierałem małe skrzynki do momentu osiągnięcia ósmego poziomu zagrożenia, następnie otwierałem dużą skrzynię i uciekałem z zamku. W każdym biegu otwierałem średnio sześćdziesiąt pięć małych skrzyń. W moim przypadku średni efektywny czas, jaki potrzebowałem na ukończenie Erebanu, wliczając w to ekrany ładowania oraz odzysk materiałów, to lekko ponad cztery minuty. Natomiast z jednego biegu byłem w stanie uzyskać średnio około osiemdziesiąt sztuk złomu i trzy sztuki pyłu. Powtarzając to przez godzinę mamy około tysiąc dwieście sztuk złomu oraz czterdzieści cztery sztuki pyłu, czyli nieco lepiej niż w przypadku pradawnej szczeliny, no ale nie ukrywam, że liczyłem na więcej. Kolejna na tapecie pojawiła się przeklęta wieża, czyli miejsce, o którym nagrałem już kiedyś materiał. Tym razem jednak chciałem sprawdzić na własnej skórze, jakie rezultaty faktycznie da się tam uzyskać. W przeklętej wieży przyjąłem następującą strategię. Biegałem w niej i biłem moby aż do momentu zapełnienia się ekwipunku. Następnie przerywałem bieg, teleportowałem się do koksownika i odzyskiwałem materiały u kowala. W moim przypadku czas potrzebny na zapełnienie ekwipunku wyniósł średnio pięć minut i za każdym razem udawało mi się uzyskać około stu czterdziestu pięciu sztuk złomu oraz cztery sztuki pyłu. W przeliczeniu na godzinę daje to odpowiednio tysiąc siedemset czterdzieści sztuk złomu oraz czterdzieści dziewięć sztuk pyłu.
W porównaniu do dwóch poprzednich miejsc mamy więc dość znaczny skok w ilości złomu, natomiast jeżeli chodzi o pył, to utrzymuje się on cały czas na podobnym poziomie. Oczywiście dodatkowym bonusem do tych wartości są nagrody, które dostajemy za wrzucenie przeklętych odłamków do koksownika oraz te z tygodniowych skrzyń, jednak ich nie uwzględniałem w swoich obliczeniach. I na koniec zostawiłem sobie Open World Farming. Tutaj przyjąłem strategię podobną do tej w Przeklętej Wieży, czyli biegałem i biłem moby do momentu zapełnienia się ekwipunku. W tym wypadku średni czas potrzebny na zapełnienie się ekwipunku wyniósł cztery minuty piętnaście sekund i za każdym razem udawało mi się uzyskać średnio sto trzydzieści dwie sztuki złomu oraz osiem sztuk pyłu. W przeliczeniu na godzinę daje to tysiąc osiemset pięćdziesiąt sztuk złomu oraz sto trzynaście sztuk pyłu. Obie te wartości są zdecydowanie najwyższe w porównaniu do poprzednich analizowanych aktywności. Na szczególną uwagę zasługuje tu znaczny skok ilości pyłu, który byłem w stanie uzyskać. Co więcej, podczas takiego open world farmingu często można trafić na jakieś fioletowe elitki bądź też wydarzenie w stylu oczyszczania zepsucia, za które dostajemy dodatkowe sztuki urzekającego pyłu. Tych wartości jednak również nie uwzględniałem w swoich obliczeniach. Dodatkowo dość często trafiałem również na gobliny skarbniki, co znacznie przyspieszało zapełnianie się ekwipunku. No i w przypadku farmy w otwartym świecie, podobnie jak miało to miejsce w Erebanie, dropi nam również potworna esencja. Zestawiając to wszystko, wychodzi na to, że najbardziej opłacalną metodą na farmienie surowców jest po prostu farma w otwartym świecie. Jak więc to robić, żeby osiągnąć jak najlepsze rezultaty? Po pierwsze, niezbędny jest chowaniec posiadający cechę użytkową złomiarza, czyli inaczej mówiąc po prostu kowala. Zaoszczędzicie dzięki niemu mnóstwo czasu. Przypomnę tylko, że chowaniec ten wcale nie musi być waszym towarzyszem. Żeby korzystać z jego cechy użytkowej, wystarczy, że będziecie mieli z nim nawiązaną więź. Po drugie, odpowiedni poziom trudności. Podczas farmienia moby powinny padać na jeden strzał. Należy więc farmić na takim poziomie trudności, żeby zabijać wrogów nie zatrzymując się. Ja na przykład najczęściej farmię na poziomie Piekło trzy albo Inferno jeden. Oczywiście przedmioty legendarne, które wypadną z mobów, będą słabsze niż te, które obecnie mam na sobie, ale umówmy się, nie o przedmioty legendarne tutaj chodzi. Jaki killstreak najlepiej utrzymywać? Tak jak wspomniałem wcześniej, ja farmię do zapełnienia się ekwipunku. Potem chwila pauzy na odzysk i lecę dalej. Ponadto z moich obserwacji wynika, że przedmioty, które zbyt długo leżą na ziemi i ich nie podnosimy, w pewnym momencie po prostu znikną. Nie wiem dokładnie, jaki czas musi upłynąć, ale chciałem kiedyś nagrać film pokazujący jakiś serio wyrąbany killstreak, coś w okolicach dziesięciu tysięcy i po wszystkim okazało się, że przedmioty, które leżały na ziemi, ledwo wystarczyły na wypełnienie plecaka. A przecież powinno być ich znacznie więcej po dziesięciu tysiącach mobów, prawda?
No i na koniec powiedzmy sobie jeszcze, w którym miejscu na mapie farmi się najlepiej. Pewnie nie będziecie zaskoczeni, jak powiem, że nie ma jakiegoś jednego idealnego miejsca. Cała tajemnica efektywnego farmienia polega na tym, żeby znaleźć sobie miejsce, w którym możemy robić kółka. Tak, żeby podczas kolejnych kółek podnosić przedmioty z mobów, które ubiliśmy podczas poprzedniego okrążenia. Wśród graczy dość popularne są na przykład równiny udręki w Krainie Potępienia i robienie kółek w tym oto miejscu, albo biblioteka Zoltuna Kula. Ja osobiście lubię również biegać po kolebce starożytnych, czy w burzowym przyczółku. Szansa na drop w każdym z tych miejsc jest jednak taka sama. Dlatego każdy z Was musi sam znaleźć sobie spot, w którym przyjemnie będzie biegać w kółko. Jak chcecie, to w kolejnym materiale mogę zebrać takie miejsca do kupy i pokazać, gdzie i jak można biegać. Dziś nie będę sztucznie wydłużał filmu. Tak więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał pokazał Wam, że farmienie solo również może być opłacalne, no ale mimo wszystko w dalszym ciągu będzie to proces bardzo długotrwały. Materiałów do ulepszania przedmiotów potrzebujemy krocie i żeby zgromadzić takie ilości, no niestety niezależnie od miejsca czy sposobu farmienia, trzeba na to poświęcić naprawdę dużo czasu. Przypomnę jeszcze tylko, że oczywiście każdy z Was może osiągnąć nieco inne rezultaty w stosunku do tych, które pokazałem w filmie. Natomiast moim założeniem było takie zgrubne sprawdzenie, jaki rząd wielkości materiałów da się osiągnąć w poszczególnych aktywnościach. No i wnioski, jakie możemy wyciągnąć z tego filmu, to chociażby to, że pradawna szczelina daje o połowę mniej materiałów niż Open World Farming w porównywalnym okresie czasowym. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o farmienie solo. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy film, to gorąco zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Tak jak już mówiłem wcześniej, algorytm YouTube'a na tym punkcie po prostu szaleje. Natomiast my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, cześć!